W ubiegłym tygodniu Apple odświeżyło trzy kategorie swoich produktów. Zapraszam Was ponownie na Apple News.
My pleasure. My pleasure.
Zacznijmy od poniedziałku, bo w poniedziałek Apple zaprezentowało nowe iPady Air. Jak dobrze pamiętacie, wcześniej były iPady Air, iPady Air 2, później iPady Air zostały zamienione na iPady. iPady tam chyba piątej generacji, ostatnio najnowsze były iPady szóstej generacji bez nazwy Air w nazwie. No i teraz Apple dodało do swojej oferty jeszcze dodatkowo iPady Air. No więc w całym portfolio Apple mamy iPady Pro w dwóch rozmiarach, iPada szóstej generacji, iPada Air i jeszcze iPada mini, który też doczekał się wreszcie odświeżenia po kilku latach. No i teraz tak, iPad 9,7 cala, tutaj żadnej różnicy nie ma, ma ten sam procesor co w ubiegłym roku i tutaj się nic nie zmieniło. Nowy iPad Air ma procesor A12 Bionic, czyli ten sam co najnowsze iPhone 10s i 10s Max, a także 10R, czyli ten iPad jest szybszy, ale równocześnie ma też większy ekran 10,5 cala oraz wszystkie te powłoki, których nie było w iPadzie. Dzięki temu obraz jest ładniejszy, ekran nam się nie palcuje. Oczywiście nowy iPad Air również wspiera Apple Pencil, ale pierwszej generacji, nie drugiej. No i nowy iPad mini, który również ma procesor A12, no i obsługuje pióro. Nowy iPad mini wygląda identycznie jak stary iPad mini, no więc możecie się zastanawiać, po co Apple wypuszcza nową generację iPada, który ma 7,8 cala ekran, w sytuacji, w której iPhone 10s Max ma już niespełna 6-calowy ekran, no a iPhone XR ma już 6,1 cala ekran. To są dwa zupełnie inne urządzenia. iOS jest teoretycznie ten sam, no ale są pewne różnice i wydaje mi się, że po pierwsze wiele osób czekało na ten model, ale też różne firmy, różne, jakby to powiedzieć, biznesy, które wykorzystują takie iPady w różnych miejscach, o których nawet byście nie pomyśleli, jakby mogły oczekiwać od Apple tych właśnie urządzeń, żeby one były unowocześnione, no bo tak naprawdę my nie widzimy różnych sytuacji i miejsc, w których naprawdę w wielkim biznesie takie właśnie iPady mini doskonale się sprawdzają. Pewnie będziecie się zastanawiali, jakiego iPada wybrać, skoro jest ich aż tyle. Powiem Wam szczerze, do prostych czynności, przeglądanie internetu, tak naprawdę wcześniejsze generacje, nawet iPad Air 2, którego tutaj mam, w zupełności wystarczają. Jeżeli potrzebujecie go do Photoshopa, różnych bardziej zaawansowanych rzeczy do rysowania, no to wiadomo, lepiej wybierać Pro.
No a ten Air? Nawet nie wiem, dla kogo jest. W sumie iPady już powoli wymierają. W tym sensie, że tablety już powoli wymierają, więc naprawdę albo używa się telefonów, albo MacBooków. No i tak naprawdę nie widzę miejsca w sytuacji, w którym mamy te dwa urządzenia, miejsca dla iPada. No ale to zupełnie inny temat. Jedyna bardzo fajna aplikacja na iPada i która jest tylko i wyłącznie na iPada, no to jest Playgrounds, czyli możliwość nauki programowania w Swifcie. I to naprawdę fajnie tutaj działa. Następnego dnia, we wtorek, kiedy nawet jeszcze nie wszyscy ochłonęli po nowych iPadach, Apple wypuściło kolejną generację iMaców 21,5 cala i 27 cali. Jeżeli chodzi o wizualne aspekty nowych iMaców, no to one niczym nie różnią się od poprzedniej generacji. Te same ekrany, te same porty, wszystko wygląda to samo. Jedyna znacząca zmiana no to oczywiście podzespoły, czyli nowa generacja procesorów Intela 8 generacji, czyli znacznie więcej mocy. No i tutaj Apple oczywiście mówi, że nawet do 60% większa wydajność w przypadku 21-calowych wersji, no a w przypadku 27-calowej wersji to nawet 2,4 szybsze działanie procesora. Oczywiście szybsza grafika w obu przypadkach, no więc te komputery będą jeszcze szybsze. Dodatkowo, tak jak w przypadku MacBooków Pro, możemy teraz dokupić nowe procesory graficzne od Vegi. Niestety podstawowy problem iMaców, czyli dyski, wciąż pozostały bez zmiany, czyli cały czas musimy kupować iMaki w wersji z Fusion Drive'ami. No i opcjonalnie możemy sobie na własną rękę w autoryzowanych serwisach Apple'a wymieniać je na pełne dyski SSD, które oczywiście stają się coraz tańsze. Także no niestety z jednej strony fajnie, że upgrade jest procesorów kart graficznych, z drugiej strony cały czas stare dyski, które jednak znacząco opóźniają albo no nie tak bardzo przyspieszają te komputery, jak my byśmy tego oczekiwali. No więc nowe iMaki były we wtorek. W środę Apple wypuściło nową generację AirPodsów, czyli drugą generację, która wygląda tak samo jak pierwsza generacja, ale jest sprzedawana w dwóch wersjach, z etui ładowanym bezprzewodowo i z tradycyjnym etui ładowanym przewodowo. Dodatkowo możecie kupić etui bezprzewodowe, same bez słuchawek. No tutaj cena to niespełna 400 zł. Jeżeli chcecie kupić wersję z normalnym case'em, to jest niezmiennie 800 zł. Z nowym etui to jest 1000 zł. Jeżeli chodzi o podstawowe różnice między AirPodsami, to druga generacja reaguje na komendę Hey Siri, a także ma nowy chip H1. Wcześniejsza generacja miała chip W1. Co daje nam nowy chip? No oczywiście dłuższy czas pracy na baterii w sytuacji, kiedy rozmawiamy przez te słuchawki, teraz to 3 godziny. Oczywiście również 30% mniejsze opóźnienie w grach. Telefony są odbierane Półtora razy szybciej, a także przełączanie się między urządzeniami jest teraz dwa razy szybsze, dzięki temu nowemu chipowi H1. Także można się spodziewać, że nowe AirPodsy drugiej generacji są lepsze, bardziej dopracowane, prawdopodobnie lepiej działają na baterii, są szybsze i pewnie będzie z nimi mniej problemów. Ja z AirPodsów, przyznaję się bez bicia, nigdy nie korzystałem, chociaż chciałem, ale powstrzymuje mnie przed tym tak naprawdę jedna rzecz, czyli te słuchawki Bose Quiet Comfort 35 2, które są tak dobre, że nie chcę wydawać pieniędzy na AirPodsy, no bo pewnie bym ich nie używał w sytuacji, w której te są naprawdę ekstra. No i to by było tyle, jeżeli chodzi o upgrade sprzętu. Dodatkowo na australijskiej stronie Apple'a ktoś odnalazł kod odwołujący się już do nowej ładowarki indukcyjnej od Apple'a, czyli do AirPower, która prawdopodobnie będzie zaprezentowana, a raczej dostępna w sprzedaży już pod koniec marca. No tak naprawdę na to wskazuje to, że AirPodsy wyszły z ładowarką indukcyjną, więc tak naprawdę to byłby następny logiczny krok. Czy tak się okaże, zobaczymy. Prawdopodobnie taka ładowarka może być zaprezentowana albo udostępniona do sprzedaży po evencie, który będzie miał miejsce 25 marca o godzinie 18 polskiego czasu. I już w tym miejscu zapraszam Was na streama na moim kanale z tego właśnie wydarzenia. Stream ten nie będzie zapisany, ponieważ Apple później blokuje mi ten stream, zarzuca mi naruszenie praw autorskich i różne takie sprawy. Nie chcę się tak naprawdę tym później przejmować, więc stream będzie na żywo, będę to komentował, tłumaczył, odpowiadał na Wasze komentarze, no a potem automatycznie zostanie on usunięty, więc wszystkich zainteresowanych zapraszam. Na dole macie link, czyli live stream poniedziałek 25 marca, godzina 18 polskiego czasu. Co zostanie zaprezentowane na tym evencie? Prawdopodobnie żaden sprzęt nie zostanie zaprezentowany, ponieważ wszystko już zostało zaprezentowane wcześniej. No więc Apple prawdopodobnie zaprezentuje na tej konferencji nowe usługi, o których zresztą wcześniej wspominał Tim Cook. I to będzie tak. Niestety prawdopodobnie nic, co będzie dotyczyło Polski. Czyli to będzie nowy serwis z newsami, Apple News, w ramach którego będzie można płacić miesięcznie za treści, które są obecnie niedostępne za darmo. Na przykład The Wall Street Journal ma jakby subskrypcję na swoje artykuły, więc prawdopodobnie znowu w aplikacji News, przy założeniu, że ktoś będzie w Stanach płacił za to, będzie mógł czytać takie treści, które są po prostu płatne. To jest pierwszy rodzaj serwisu. Drugą nową usługą ma być serwis z oryginalnymi treściami, filmami, serialami od Apple'a, czyli coś w rodzaju kolejnego Netflixa. No i tutaj oczywiście za opłatą miesięczną będzie można z tego korzystać. Prawdopodobnie będzie to dostępne tylko w Stanach Zjednoczonych. Oprócz tego prawdopodobnie Apple uaktualni swoją aplikację TV i tam trafią produkcje, treści udostępniane przez inne serwisy streamingowe typu HBO. No i znowu za jakąś tam miesięczną opłatę będzie można korzystać ze wszystkich tych innych serwisów bezpośrednio w tej aplikacji TV. Dodatkowo, oprócz tego, Apple prawdopodobnie zaprezentuje coś takiego jak abonament na gry. Jeżeli ktoś z Was interesuje się na przykład konsolami i Xboxem, to istnieje coś takiego jak Xbox Game Pass, czyli miesięczny abonament na gry. Są to raczej starsze tytuły, no ale płacąc miesięcznie 30 zł możemy grać do woli we wszystkie te gry. No i prawdopodobnie Apple zaprezentuje właśnie taką usługę, czyli jakiś tam miesięczny abonament na wszystkie gry, które obecnie w App Store są płatne. Także tak jak widzicie, z przecieków może oznaczać, że no, dla Polski nic ciekawego nie będzie, ale i tak zapraszam Was na live streama. Okaże się to właśnie wtedy. Także tyle, jeżeli chodzi o najnowsze newsy ze świata Apple. W ubiegłym tygodniu naprawdę sporo się wydarzyło. Oczywiście znajdziecie w internecie jakieś doniesienia o nowych iPhone'ach, że będą miały 3 obiektywy, albo że fajnie wyglądają iPhony składane i być może Apple takie zaprezentuje. Wydaje mi się, że jest jeszcze przedwcześnie na to, żeby to wszystko komentować. No więc to tyle. Dajcie mi proszę znać, jakie nowe filmy chcielibyście zobaczyć na tym kanale, ponieważ mam pewne tematy, które będę chciał z Wami omówić w następnych odcinkach, ale jestem ciekaw, czy może chcielibyście coś nowego, coś ciekawego dla Was, żebym dla Was nagrał. Jeżeli tak, to piszcie mi w komentarzach, a postaram się uwzględnić Wasze propozycje. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnych odcinkach.